Jak się tu znalazłeś? Tak łatwo przyzwyczaić się do zwykłości. Przewidywalność jest bezpieczna i wygodna. A co gdybyś znalazł się w zupełnie innym miejscu i w zupełnie innym czasie? Gdybyś oderwał się od każdego z codziennych kontekstów, czy byłbyś tą samą osobą? Obudź się, obudź się. Nasza egzystencja składa się z niezliczonych współzależności. Nie sposób zrozumieć i ogarnąć chociaż ułamka z nich. Nie połączysz wszystkich kropek. Nie ułożysz całej tej układanki. Możesz jednak zobaczyć w tym coś więcej. W tym wszystkim, co się dzieje, jest jakaś forma magii. Czy potrafisz ją dostrzec? Czy potrafisz w nią uwierzyć? Czy w twoim życiu jest magia? Bo czym jest prawda? Zbiorem sygnałów, które odbieramy z otoczenia za pomocą zmysłów i bezustannie poddajemy interpretacji. Rzeczywistość jest dokładnie taka, jak twoja jej interpretacja. Zanim sygnał dotrze do twojego umysłu, przechodzi przez filtry zbudowane z twoich przekonań na temat rzeczywistości. Jak nazwiesz swoje uczucia? Jaką wartość nadasz temu, co cię spotyka? Jaki smak ma to, czego doświadczasz?
Jak chipsy takie. Nawet skorpion może być smaczny. <laughs> To co dopiero z innymi rzeczami, których do tej pory nie robiłeś. A może teraz zaczniesz?
Codziennie poruszamy się w dżungli informacji. Nie możemy odbierać wszystkiego. Nie możemy być świadomi każdego liścia, każdej kropli deszczu, każdego śpiewającego ptaka. Możemy być świadomi za to tej wyższej energii, magii, która łączy to wszystko, która ma sprawczość nad wszystkim tym, co nam się przytrafia.
Bo przecież wszystkie porażki i przeciwności są naturalnym elementem przeżywania. Gdybyśmy nie przeżyli czasem burzy, nie widzielibyśmy też tęczy. Gdyby nie było ciemności, nie widzielibyśmy wschodu słońca. Wszystko jest po coś. Wszystko przytrafia się dla nas, a nie nam. Jeśli będziesz potrafił dostrzec we wszystkim, co cię otacza, ducha, wyższą sprawczość, poczujesz się, jakbyś był częścią dzieła sztuki, postacią filmową lub nutą w perfekcyjnej symfonii. Możesz stać się częścią tego wszystkiego, co cię otacza, wkręcić się w rzeczywistość i płynąć, czuć, żyć, bawić się, doświadczać, po prostu być. Wtedy zauważysz, że wszystko ma gdzieś swój początek i wszystko w jakiś sposób oddziałuje na całą resztę. Wszystko ma swoją historię, wszystko jest w jakiś sposób połączone z tym, co było, z tym, co jest i z tym, co będzie. A twój odbiór rzeczywistości jest spoiwem tego wszystkiego. Jesteś centrum wszystkich współzależności w twoim własnym wszechświecie. Jak się tu znalazłeś? Co sprawiło, że jesteś tu, gdzie jesteś? Nasze życie i istnienie wszystkiego dookoła to ciąg miliardów zależności, które doprowadziły do stanu, w którym jesteś teraz. To prawdziwy cud. Życie jest cudem. Ty jesteś cudem. Nie wizualizuj swojej przyszłości. Wizualizuj teraźniejszość bezustannie. Już czas wyruszyć w podróż i znaleźć swoją magię. Nieważne, dokąd się udasz. Wszystko jest w tobie.